Czy w duchowości można odlecieć za bardzo? Otóż można. Można odlecieć na tyle, że w pewnym momencie Twoje ciało będzie miało potrzebę silnego powrotu. Powrotu na ziemię. I może się to objawić w dość różny, a jednocześnie nieprzyjemny sposób. I to, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, dotyczy mojego doświadczenia powrotu na ziemię po nadmiernym lataniu w chmurach. W pewnym momencie mojego duchowego rozwoju i doświadczenia swojej duchowej natury było mi tak wygodnie z lataniem, że rzadko bywałam na ziemi. To znaczy byłam ciałem tutaj i byłam ciałem w różnych doświadczeniach, w relacjach z innymi, czy też sama ze sobą, ale nie byłam tutaj duchem i umysłem. Umysłem latałam w różne inne miejsca, które wydawały mi się wtedy ciekawsze. Wydawały mi się wtedy bardziej duchowe. I w pewnym momencie moje ciało zaczęło o sobie przypominać. I przypominać mi też o tym, że jestem przecież w ziemskim doświadczeniu. W związku z tym zaczęło różnie reagować. I po raz pierwszy zdałam sobie z tego sprawę, kiedy doświadczyłam ataku paniki. Jechałam wtedy sama samochodem w trasie i byłam umysłem i duchem zupełnie gdzie indziej niż byłam ciałem. Ciałem byłam w samochodzie, prowadziłam samochód i można powiedzieć, że <laughs> robiłam to trochę na takim autopilocie. Ale umysłem i duchem byłam w zupełnie innym, bardzo odległym miejscu, gdzieś, gdzie było mi wygodniej wtedy, emocjonalnie i umysłowo i duchowo właśnie. No i ciało przypomniało o sobie, o tym, żebym wróciła do miejsca, w którym jestem fizycznie. W związku z tym właśnie wtedy doświadczyłam ataku paniki. I to było moje pierwsze doświadczenie z atakiem paniki. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to jest właśnie tym. Więc zjechałam przy pierwszej możliwej okazji i najpierw zaczęłam to sobie racjonalizować na zasadzie, że dobrze, skoro <laughs> nie zjadłam śniadania, a jestem w trasie, więc muszę się czymś posilić. Natomiast to była niedziela i wtedy zjazd najbliższy to był tylko taki, gdzie nie było stacji, więc nie można sobie było nic kupić. A ja też w samochodzie nie miałam niczego ze sobą.
Więc poprosiłam osoby, które też zjechały, o pomoc i o to, aby się czymś podzieliły. No i mimo tego, że się wtedy posiliłam, zjadłam coś, to przez jakiś czas to uczucie nie mijało. Więc wtedy zorientowałam się, że to jednak nie jest z głodu, tylko to jest po prostu strach. Strach ego, które bardzo chciało wrócić i być zauważone. Przypomnieć mi jednocześnie o tym ziemskim doświadczaniu swojej duchowej natury. I to jest bardzo ciekawe, bo odkąd miałam ten atak paniki, to na jakiś czas przestałam jeździć samochodem, przestałam prowadzić samochód, mimo tego, że ja uwielbiam samochody i od zawsze, odkąd mam prawo jazdy, chyba od 18 roku życia, samochód i jazda samochodem to jest dla mnie duża przyjemność, a od tamtego momentu stało się dla mnie to strachem. I byłam z tym, byłam w takim procesie dochodzenia do tego, czym to jest i dlaczego to jest i czy to jest moje przez jakiś czas, przez kilka miesięcy. Dopiero dzisiaj się z tym tobą dzielę, bo dopiero niedawno doszłam do tego, że to jest potrzeba mojego ciała, abym częściej wracała do siebie i była w jedności. I wtedy zdałam sobie sprawę, że ja nadal, mimo mojego duchowego przebudzenia i mimo rozwijania swojej duchowej natury i częstego wracania do tego ducha, do duchowych doświadczeń, do emocjonalnych doświadczeń, pozwalania sobie na odczuwanie, jednak wciąż mam takie momenty, kiedy uciekam. Uciekam duchem i umysłem z ciała. I zdałam sobie sprawę też z tego, że to jest taka pułapka rozwoju duchowego i bardzo wygodne miejsce, w którym można się schować przed tym, co ziemskie i tam sobie być i podróżować poza swoim ciałem. Ale ponieważ wszyscy jesteśmy tutaj, w tym naszym ziemskim doświadczaniu i poszerzaniu świadomości właśnie na ziemi, no to taką trochę zdradą wobec siebie jest ciągłe uciekanie i ciągłe szukanie tych piękniejszych doświadczeń poza naszym ciałem. I odkąd ja sobie zaczęłam z tym pracować, to też, no i oczywiście ugruntowywać się, tak, bo tutaj chodzi to przede wszystkim o naszą czakrę podstawy i ugruntowywanie się w sobie i w swoim ciele i czucie w pełni, bycie w jedności, w integralności, o którym dużo teraz piszemy, dlatego że w pełni teraz czuję to też sobą. No to i ataki paniki zniknęły, I też jazda samochodem ponownie stała się dla mnie przyjemnością. Mówię to wszystko, aby zwrócić Twoją uwagę na to, czy w rozwoju duchowym i wchodzeniu w umysł i ducha zbyt często nie wychodzisz ze swojego ciała. Ja sądzę, że wszyscy to sobie robimy, szczególnie w momentach, kiedy wyobrażamy sobie różne rzeczy i myślimy, jak byśmy coś zrobili, albo jak coś zrobimy i planujemy sobie i jesteśmy cały czas w tej głowie, głowie, głowie. Nawet nie w duchu, duch jest w ogóle taki w oczekiwaniu, kiedy zwrócisz na mnie uwagę, a właśnie przez to też wychodzimy z ciała i zapominamy o tych swoich odczuciach w ciele, które cały czas nas informują o tym, co jest dla nas najlepsze, co jest dla nas na ten moment najlepszym krokiem do podjęcia. I kiedy wracamy do tych odczuć i wsłuchujemy się i w swoje ciało, i w swoje emocje, to też w końcu nasz duch może do nas przemówić i potwierdzić nam te odczucia i skierować nas na najlepsze tory. Mam nadzieję, że to krótkie nagranie będzie dla Ciebie inspiracją do tego, żeby wracać w pełni do siebie, żeby integrować każdą część swojego człowieczeństwa. Ciało, umysł, ducha i każdą emocję, która się pojawia. Wsłuchuj się uważnie w te emocje. O emocjach jeszcze będziemy dużo mówiły na naszych kanałach, także to dopiero taki mały wstęp, mały teaser. Chciałam się z Tobą podzielić też tym doświadczeniem, bo być może ono będzie dla Ciebie pomocne. Jeśli masz tak, że z jakiegoś powodu Tobie do tej pory nieznanego pojawił się w Tobie duży lęk, taki niewytłumaczalny lęk, to być może jest to związane z potrzebą Twojego ciała do tego, abyś wracała w pełni do siebie. Życzę Ci fajnych aha momentów po tym nagraniu. Jeśli masz jakieś pytania, to śmiało je zadaj, a jeśli uważasz, że to wideo jest wartościowe i może pomóc komuś innemu, to będę Ci bardzo wdzięczna za udostępnienie. I do zobaczenia w kolejnym takim nagraniu. Cześć!